Cześć, udało mi się skończyć instalację cyfrową pod sufit napinany. Zobaczcie, jak wyszło. Instalacja składa się z dziewięciu zasilaczy i siedemnastu taśm pięcio prawie metrowych, e, taśm LEDowo-cyfrowych. Na każdy zasilacz jeden przypadają dwie taśmy. To są takie specjalne zasilacze e, pięciowatowe, osiemnastoamperowe. I mamy do dyspozycji tutaj sterownik, e, taki malutki tam ogonek, z pozycji którego możemy sobie sterować tym światłem. Tak on wygląda. Cyk. I mamy kilka wariantów. Automatyczny to jest ten, co leci. Możemy sobie przyspieszać bądź zwalniać. Oprócz tego mamy do dyspozycji barwę W stałą z możliwością zmiany natężenia światła. I mamy oczywiście R, który tutaj nam oświetla, będzie oświetlał tą część. G i W. Hmm. Jest tu bardzo dużo ustawień automatycznych, więc można się bawić. Będzie to folia, będzie tu montowana folia transparentna. No i cała powierzchnia tej folii będzie sobie tak świecić, jak świeci nam instalacja cyfrowa.